Cześć, z tej strony Marek. Dziś zrobimy sobie unboxing gry planszowej Frostpunk. Frostpunk, planszówka znana, lubiana, wysoko oceniana i planszówka, w którą ja nigdy nie grałem. Yy, nie miałem okazji nigdy zagrać. Gry na Kickstarterze nie wsparłem, to było już no, dawno temu, lata temu. Wersja sklepowa gdzieś tam mnie ominęła. Po części też dlatego, że kiedy kampania pierwotnie tej gry była na Kickstarterze, to ja nie grałem w cyfrowego Frostpunka, jestem graczem bardziej konsolowym, a Frostpunk jest grą strategiczną i jakoś mi się wydawało zawsze, że na padzie i na konsoli to jakoś tak grać e, gorzej. Pudło jest w ogóle ogromne, powiem Wam, i to jest sama podstawka goła, bez żadnych jakichś fajerwerków, dodatków. Do tej gry też były jakieś tam różne jeszcze dodatki i upiększające, i takie z zawartością. Więc ja jakby w cyfrowego Frostpunka nie grałem, wiem oczywiście o, o czym jest, o co w niej chodzi, widziałem jakieś tam filmiki. Aczkolwiek jeśli graliście na konsoli we Frostpunka, na przykład na PlayStation, to dajcie znać, jak ta gra śmiga, bo ja ją widziałem ostatnio nawet gdzieś tam do pobrania, nawet gdzieś mnie przez chwilę kusiła, a potem stwierdziłem, kurde, nie wiem, czy to się da grać na padzie, ale jeśli na konsoli śmigacie we Frostpunka, no to piszcie w komentarzu, czy daje radę. W każdym razie gra Frostpunk wiem, że jest bardzo polecana do gry solo, bardzo polecana w ogóle przez ludzi, ale też właśnie do gry solo w szczególności. Wiem, że jest trudna, jest taką grą troszeczkę survivalową, z takim może vibe'em, wiecie, Robinsona Crusoe, czyli gry, która gdzieś tam zawsze was kopie, nie powiem po czym, ale ogólnie rzuca wam kłody pod nogi, a wy próbujecie tym wszystkim przetrwać. I wiem, że ludzie tutaj zawsze pisali, że o, jakaś trudna, że wreszcie po dziesięciu próbach udało mi się przetrwać, jakiś jeden scenariusz wygrać, bo tutaj ma różne scenariusze, ale to nie jest gra fabularna, po prostu scenariusze dają wam zawsze jakieś cele i zadania. Na tyle, na ile wiem. Ale też od razu ostrzegam, powiem wam od razu, że to jest unboxing taki w ciemno. Ja tej gry nie grałem, nie grałem w nią, nie oglądałem unboxingów, nie oglądałem żadnych komponentów, więc ja sobie to poglądam, otworzę razem z wami, ale nie miejcie mi za złe, jeśli coś tam po, po baranie i nie do końca może będę wiedział, co jest do czego. Instrukcja. To jest w ogóle wersja angielska gry, ale po polsku Frostpunk też e, oczywiście wyszedł. czterdzieści cztery strony. Yy, trochę dużo. Czy to jest... Yy, no to nie jest łatwa gra na pewno. Także myślę, że tutaj troszeczkę czasu nauka zajmie. Tych komponentów widzicie też tu jest uhu, sporo. Tak jak mówię, do tej gry dodatków było masa, wręcz nawet jakieś trójwymiarowe budyneczki, yy, czy plastikowe, czy jakieś tam, nie wiem, drewniane. Dużo tego było, także to tego sporo. I tu mamy scenario book, czyli scenariusze. Scenariuszy mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czyli osiem scenariuszy mamy w podstawce. Yy. Glossary. Ok, no i każdy scenariusz, no trochę mają setup, cele misji, wstęp fabularny. No wygląda to ultra zachęcająco, powiem szczerze. Zwłaszcza, że zima się zbliża. Wprawdzie mamy jeszcze teraz sierpień, wrzesień, ale za niedługo będzie zima i może sobie właśnie siąść z jakąś herbatką, pograć. Widzę różne, różne układy mapy.
No spoko, spoko, zobaczymy, zobaczymy. No w każdym razie rulebook, scenario book. Tu mamy jakieś karty pomocy. Możemy sobie otworzyć. Kurde, du- dużo tego. Powiem Wam, że zaczynam się czuć przerażony. Ile tego jest? A, cztery, dobra, czyli dla każdego gracza. Ale takie arkusze pomocy na pewno są przydatne. Fajnie napisane w ogóle Health Advisor. I mamy tutaj wszystkie fazy, dodatkowe info, action descriptions, budynki, starting buildings. To jest fajne. Aha, okej, bo to jest jakiś tam... Tak, nie, czy to się powtarza? O kurde, bo to jest Social Advisor, Foreman Advisor, Generator Advisor i Health Advisor. Czy jak jesteśmy w solo gramy, to jesteśmy wszystkimi tymi advisorami. To jest powiedziane, co każdy z nich chyba robi w różnej fazie gry. W mordę jeża. Mam nadzieję, że solo to jest jakieś do ogarnięcia, bo tutaj te rzeczy się trochę różnią. Jak widzicie, Generator Phase tu jest takie duże, a tu jest takie małe. Hmm. No to do solo to się chyba tak średnio na jeża przyda, bo, bo trzeba te wszystkie rzeczy robić grając solo. Tak obstawiam, ale nie wiem, nie wiem, dobra. Zobaczymy. Uff, dużo tego będzie. No i tu mamy kafeleczki, znaczy kafelki, w sensie budyneczki, tekturki do wypstrykania. Ja tego na razie nie będę wypstrykiwał, bo muszę potem znaleźć jakiś sensownie sobie to wszystko poukładać. Budynków jest bardzo dużo różnych, widzicie. I tak jak mówię, gdzieś kojarzę, że były yy, do, do kupienia budynki na pewno plastikowe. Ok, dużo tego. O, o kurde, patrzcie, ile tych arkuszy jest. Ja pierniczę. Dobra, dobrze, trochę szybciej będę przeglądał. Kolejne budyneczki. Tu kafle, w których sobie układamy mapę. Ok. Ale tego dużo jest. O jest, kafle. I kolejne kafle. To jest pociąg. O, ten pociąg to ja widziałem kiedyś w wersji plastikowej na jakichś zdjęciach. Mhm. To są te ograniczniki do mapy, z których sobie budujemy planszę. O Jezu, ile tego wszystkiego jest. Jakieś żetony. Armageddon. Dobra. I tutaj mamy tą planszetkę pod, pod generator. Ten duży plastikowy generator, który gdzieś tu w środku jest. <laughs> Ale jest tego sporo. Nie wiem, muszę sobie znaleźć jakiś taki wideo z takim reboxingiem, żeby zobaczyć, jak to wszystko z powrotem popakować. Planszetka dwustronna. Mhm. Ok, tu mamy coś wstępnie nadrukowane, tutaj nie. Teraz mamy jakąś gąbkę. Tu mamy też coś. Nie wiem, przetnę sobie to. Ta gra też gdzieś tam widziałem, nawet była wydana na bogato, chyba w takiej wersji, że, że był taki jakby sundrop czy cieniowanie na figurkach. Też to ładnie wyglądało. Dobra, to mamy, nie wiem, jakąś tekturkę do wyrzucenia. Dwuwarstwowe planszetki.
Nie wiem, czy to jakoś tak składamy, co z tym robimy. A, tak to składamy, dobra, jestem buła. Tak to sobie składamy. Ale są dwuwarstwowe, to jest duży plus. E, to jest, nie wiem, dwuwarstwowe planszetki to powinien być standard w każdej grze. Powiem szczerze, jak ja mam gry, w których muszę coś śledzić, mam jakieś trackery i nie mam dwuwarstwowych planszetek, to mnie szlag zawsze trafia. A tu wszystko widzicie, macie dwuwarstwowy. Ale jest tego bardzo dużo, bardzo dużo. Jest to, powiem szczerze, takie po angielsku słowo overwhelming, takie wiecie, przytłaczające. No jest tego masa. Jakiś tor punktacji, planszetki na karty. Nawet nie doszliśmy na dół jeszcze. Ja pierniczę. Ale jakieś miejsce, tak wstępnie widzę, że tu na różne rzeczy jest. Tu mamy plastik, coś ściągamy. O Boże. To do wyrzucenia. Od czego zacząć? Zaczniemy sobie od tego. Okej, już coś mi to powypadało. Yy, generator. Tu coś jest, tu coś jest. Nie wiem, co się z tym robi. Czy to się to jakoś wkłada? Coś tu zepsułem. Jakąś tackę. Nie wiem, instrukcję obsługi będę musiał zobaczyć. Czy może tak? O, tak to się wkłada, dobra. A, bo tu się gdzieś wrzuca, to jest taki jakby od razu dice tray, czy gdzieś tutaj wrzucamy to. To jeszcze jest do czegoś. Może to się daje tu na dół, albo gdzieś tu do góry. Nie wiem, pewnie jakaś instrukcja jest do tego. Dobra, nie będę tu nic psuł. W każdym razie mamy taki plastikowy generator i tu wrzucamy gdzieś te kości do tego generatora i coś nam tutaj wypada. Czy to mi pasuje, że to tu by musiało gdzieś być? Jak ja to przewrócę, to to będzie wypadać. Hmm, hmm. Dobra, dobra, nie, nie psujmy, nie psujmy tego. Yy, nie wiem, do czego to jest, jak to się wszystko używa. Sobie zobaczymy później. I tu mamy drewienka i powiem Wam szczerze, bo to już też widziałem kiedyś na zdjęciach, dla mnie takie drewienka wyglądają zajebiście. To znaczy, jak miałbym wybór między takimi drewnianymi mepelkami, a plastikowymi, no okej, ten generator jest plastikowy, jego fajnie by było, może kogoś poproszę. Mam kolegę tutaj Adasia, który bardzo ładnie maluje, może by mi to machnął, jakiś takiego sandropa zrobił, bo to wyglądało super w takim sandropie. Ale takie drewienka, tak drzewka, to jest mega klimatyczne. Ja w ogóle powiem szczerze, ja zawsze jestem zwolennikiem takich niekoniecznie plastikowych różnych rozwiązań. Wygląda to super. I to mamy tego wszystkiego więcej, popatrzcie. Eee, jakieś tutaj drewienka, czy to zasobów, czy czegoś. Mm, okej. I też jakieś tam resursy były chyba takie jakieś plastikowe do tego dostępne. Kurde, ale nie wiem, te ludziki to wszystko, no to ma swój klimat. Ja może nie jestem fanem takich tradycyjnych, typowych me mepelków, mepelków jeszcze w kolorze czerwony, zielony, niebieski, żółty, ale jak są takie jakieś fajne, ciekawsze, ci wygląda, jakby mieli jakąś w ogóle palnik w ręce czy coś, wygląda to bardzo spoko.
Drewienka. Nie, nie, jak dla mnie mówię, muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo fajnie. Fajnie, że to jest w ogóle w jakiejś formie takiej właśnie zasobów czy drewnianych tutaj, czy, czy już później nawet plastikowej, jak sobie kupicie, a nie y, tych mm, tekturek. Bo ja nie cierpię gier, które mają na przykład wszystkie zasoby w formie jakichś płaskich tekturowych znaczników, bo to wszystko się potem miesza i... Ale tutaj są bardzo ładne, klimatyczne drewienka. To miłe, miłe zaskoczenie. Myślałem, że w tej wersji takiej podstawowej basic tego gdzieś tam nie będzie. Różne rodzaje. O Jezu, no byłaś. Różne rodzaje jakichś tam pewnie tych naszych pracowników naszego miasta, którzy będą tutaj robić wszystko. Nie bardzo jeszcze mam pomysł, gdzie te wszystkie żetony, które gdzieś tam wcześniej widziałem, gdzie je tutaj powkładać, ale nic, zobaczymy. Może mówię. Tu jeszcze, ło, co to za jakieś pary ludzików. Śmieszne takie w ogóle jakieś. Kojarzy mi się takie ten, Haribo ma takie parki misiów. <laughs> To mi się z tym kojarzy. Kosteczki i te wrzucamy. Wiem, że wrzucamy je do tego gdzieś tam, do tego generatora do środka. I one gdzieś tam wypadają albo i nie. Nie wiem, jak to do końca działa, ale jest to taka mechanika wrzucania tego wszystkiego do środka. No i mamy jeszcze coś, co wygląda jak nie wiem co. Jakieś takie ala mechy, albo cholera wie co. Ale wygląda to spoko. Także nie wiem, pierwsze wrażenia bardzo, bardzo pozytywne. Drewienka wyglądają bardzo ładnie. Tu mamy jakieś karty, mamy jakieś woreczki. Ok. Małe, ale, ale fajne z wyglądu i w sensie w dotyku spoko. I mamy karty. Tu mieliśmy, popatrzcie, karty. Miejsce na ter-, nie wiem, czy to miejsce, które tutaj jest wolne, to jest na zakoszulkowane karty, czy na jakieś dodatki, które tu wkładamy do środka, ale jeśli kupicie tylko podstawkę, no to widać, że miejsca trochę mamy. Otworzymy sobie te karty. Ja Wam spróbuję je pokazać, bo to nie jest, wiecie, gra jakaś fabularna, przygodowa, żeby teraz jakieś spoilery tu były. Karty jakości bardzo fajnej. Takie, nie wiem, jak to się nazywa, płótnowane. Do czego one służą? Nie wiem. Zabijcie mnie, ale nie wiem. Możemy sobie po prostu po, po, poglądać grafiki. Klimat bardzo jest fajny. Taki trochę właśnie stalkerowo, metro, post-apo. Także podoba mi się bardzo. I tak jak mówię, jeśli gdzieś tam przegapiliście we wstępie, ta gra też wyszła po polsku. Ja mam po prostu wersję anglojęzyczną, ale gra jest... Michael Ozon. <laughs> Ale gra jest yy, yy, po polsku też. Także bez, bez stresu. Expedition, Expedition. No a trochę historii fabuły tutaj na tych kartach jest. Wprawdzie czcionka taka trochę mała, ale, ale jest. Także to nie jest tylko taka su-, sucha gra o optymalizacji zasobów, bo widzę, że jakichś takich fabularnych wstawek jest całkiem sporo w ogóle. Patrzcie, ile tych kart jest.
Jakimiś wyborami, jakimiś fabułą, to się coś rozgałęzia, wybieramy to, wybieramy to. Nie no fajnie, kurde, dużo tego. Patrzcie. Okej, technology. No zobaczymy, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tej gry. Ja takie gry survivalowe lubię, bo choćby Robinsona, czy teraz tego właśnie Don't Starve'a. Miałem już też, grałem Glass Cannonowego, także te wszystkie gry survivalowe to jak najbardziej. Oczywiście też nie, nie jestem aż takim fanem gier, które mnie ciągle kopią po tyłku, bo fajnie czasem wygrać, ale, ale zobaczymy. No i to mamy takie karty już duże, w takim formacie bardziej tarotowym. Jakieś karty chyba jakichś wydarzeń. Kurde, ale dużo tego jest. Strasznie dużo tu jest fabuły, muszę powiedzieć. Jestem w szoku trochę. Kompletnie jakoś mi się nie kojarzył yy, Frostpunk z taką grą fabularną, a to jest bardzo dużo czytania. Jakieś rzeczy, które sobie musimy wybrać. Coś tu się będzie działo. Takie eventy. No jest tego, kurczę, masa. To jest w ogóle super. To się zaskoczyłem, powiem szczerze wam, bo myślałem, że to jest jednak taka gra bardziej takie, no po prostu euro, nie? Że mamy jakąś tam optymalizację i, i, i jakaś tam fabuła oczywiście jest, bo jest na pudełku w instrukcji, ale to tyle. No tu dalej mamy te karty. Jest tego w ogóle bardzo, bardzo dużo wszystkiego. Okej. Okay. Tych papierków wszystkich śmieci. I patrzcie, dalej, dalej. Ile tych kart różnych jest. Jakieś kart wydarzeń, jakaś cała masa. Ja pierniczę. Okej. Mam jakieś inne karty. Jakieś low. Ta gra jest też taka mroczna. I tutaj właśnie chyba e, e, Glass Cannon Unplugged gdzieś tam po tym swoim This War of Mine, który też właśnie Kuba e, zrobił, no to Frostpunk też poszedł dalej w taką mroczną stronę, bo ta przyszłość w tej grze, to już sami zresztą widzicie po tych kartach, to to nie jest taka przyszłość, wiecie, ładna, kolorowa, e, tylko jest to mroczna, smutna i, i taka depresyjna, z jakimiś dziećmi, fabrykami i innymi klimatami. <laughs> Kurde, ile tego jest, to mamy morning i znowu jakieś karty wydarzeń o poranka, bo tam był jakiś tam dusk. No jest tego masa, patrzcie. Nie będę ich wszystkich przeglądał, bo one wszystkie no, mają inne teksty, ale oczywiście, znaczy mają te same rewersy, ale inne teksty, więc nie będziemy tego czytać, ale jest tego naprawdę sporo. A tu już mamy karty scenariusza, ok, scenario, scenario, znowu jakieś fabularne rzeczy. Scenario pierwszy, drugi. Ja pierniczę. Ile tego jest, karty scenariuszy. No, to te przegródki to dobrze tutaj są różne, bo to sobie będzie można jakoś sensownie y, może posortować. I tu dalej jedziemy z kartami scenariuszy, ok.
No dobra, ale to muszę powiedzieć, że na razie jestem bardzo, bardzo zaciekawiony i bardzo pozytywnie zaskoczony. W tym sensie, że jest tutaj dużo... No te karty to się troszkę pogięły, ale to karty scenariuszy, więc i tak są ko po kolei yy, ponumerowane, także spoko. Trochę tu się wgniotły te rożki. Scenariusz trzeci, czwarty, czwarty. Ciekawe. Czwarta. Wydaje mi się, że tam widziałem ich więcej. No ale nic. Hmm, hmm, hmm. Nie wiem, nie wiem. Dużo tego, dużo tego. Society, raz, dwa, trzy. Hard, hard, normal, jakieś poziomy trudności. Jedną rzecz jeszcze tu muszę znaleźć. Może się do tego dokopię. Do tych instrukcji. Ech. Ech. Z tymi scenariuszami, bo to mnie aż zaciekawiło. Scenariusze. Nie, rulebook. Scenario book. To ile tych scenariuszy tutaj mieliśmy? Arcs, to może to jest coś innego? Mhm. Hmm, jest tu dalej jakiś setup. A, bo to jest scenario kart trzeci. Okej, to jakoś inaczej idzie. Okej, to jest ze scenariusze, to po prostu... Yy... Nie wszystkie scenariusze mają, widzę, karty. Aha, okej. Czy nie wszystkie scenariusze wykorzystują te karty? A może... A może ten się jakoś rozdziela? New Home, może to ma cztery części? Mm-hmm. For your first game, you're just playing New Home scenario. This is the scenario described in the rulebook and is not repeated here. Ah, okay. Three of the scenarios in this book, Arcs, Fall of Winter, Flame Ruins, are advanced scenarios. Okej, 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 dobra, ten pierwszy to jakoś tak się dzieli na jakieś różne rzeczy. Spoko! Tak wygląda zawartość Frostpunka. Dużo, dużo tego jest, ale yy, jest to wszystkie bardzo ciekawe, bardzo fajnie wygląda, bardzo zachęcająco. Dajcie mi znać w komentarzu koniecznie, czy graliście we Frostpunka. Na pewno część z Was grała, no bo ta gra, mówię, nie jest jakaś, znaczy <laughs> jest dalej nowa, ale to nie jest gra, która wyszła teraz w tym roku, czy coś, tylko ma już kilka lat. Więc piszcie, czy graliście, piszcie, czy Wam się podoba, no i piszcie też, czy wygraliście w ogóle, bo z opinii ludzi to ja wiem, że ta gra jest jakaś hardkorowo ciężka. To tyle na dziś. Postaram się oczywiście, jak już kiedyś znajdę czas, żeby tę grę lepiej ograć, nagrać kolejny film z jakimiś moimi wrażeniami. Tymczasem na dziś bardzo dziękuję i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!